Tak, dzisiaj zebraliśmy się tu w świątyni po to, żeby wspólnie przeżyć Eucharystię, mszę świętą i staramy się, żeby w tej otoczce eucharystycznej też były udzielane sakramenty, w tym przypadku sakrament bierzmowania. I on składa się oczywiście z tego pierwszego dialogu tutaj z księdzem proboszczem. W tym dialogu oczywiście proboszcz mówi o tym, że młodzież przygotowała się, że przystąpiła do sakramentu pokuty też, zaznacza, bo my nie możemy przyjąć żadnego sakramentu, ani Eucharystii, ani kapłaństwa, ani małżeństwa, ani bierzmowania, bez właśnie czystego serca, bez serca uporządkowanego, tej przestrzeni odkupionej, bez człowieka, który jest wyspowiadany. Tak, i dlatego to świadectwo tutaj jest bardzo istotne, że młodzież godnie może przystąpić do sakramentu bierzmowania. Godnie. To znaczy właśnie w stanie łaski uświęcającej, gdzie człowiek jest dotknięty tą Bożą miłością, że jest komunikacja między nami a Panem Bogiem, że ta nić nie jest zerwana przez żaden grzech ciężki. Tak, i to jest to, co jest takim dobrym początkiem, dobrym świadectwem zawsze, bardzo ważnym dla nas, bo w tym świadectwie jest takie potwierdzenie, które daje człowiekowi Duch Święty, który przecież został posłany przez Chrystusa. Dzisiaj już uczestniczymy w uroczystości, w niedzieli, wniebowstąpienia Pańskiego, czytania. Słyszeliśmy, że 40 dni po zmartwychwstaniu Chrystus wstąpił do nieba. Objawiał się apostołom, rozmawiał z nimi, nawet smażył rybę, spożywał posiłek, dawał właśnie świadectwo o swoim ciele przemienionym, przechodził przez drzwi. To wszystko są sprawy dla nas tajemnicze, ale są związane z osobą Jezusa Chrystusa. I mówił im, bo apostołowie się smucili, tak jak każdy z nas, kiedy więzy z bardzo bliskimi osobami zostają zrywane. Ktoś odchodzi do Pana, a byliśmy blisko tej osoby. Tak samo Chrystus mówi do apostołów, że dobrze dla was, że was opuszczę, że nie będziecie już mnie widzieli, bo Ducha Świętego otrzymacie, Duch Święty zostanie wam dany. Ja mogę być tylko w tym jednym miejscu, czy w tym, czy w tamtym, a Duch Święty będzie mógł być wszędzie. Będzie łaskę Bożą uświęcającą będzie mógł rozsyłać do serca każdego człowieka, który się na nią otwiera, szczególnie w sakramentach.
I to jest też bardzo dla nas ważne i potrzebne, że Duch Święty właśnie przyszedł po co Jezus mówi? Po to, żeby przekonać człowieka o grzechu, czyli trudne sprawy niesie z sobą Duch Święty, o sprawiedliwości Bożej i o sądzie. To nie są dla nas łatwe sprawy. Tak, dlaczego o grzechu Duch Święty przekonuje nas i przyszedł przekonać nas? Bo człowiek właśnie ma w sobie tą zdolność zacierania granicy między dobrym a złem. Mechanizmy ma różnego rodzaju, które uruchamia po to, żeby właśnie tych trudniejszych spraw, żeby ich nie doświadczyć w sobie, żeby tego nie było, nie myśleć o tym. Tak, a jednak Duch Święty nam podpowiada właśnie, popatrz, to nie jest tak. Nie możesz powiedzieć ani się usprawiedliwić, że tak wszyscy robią. To ja też tak mogę żyć. Jeśli tak mówisz, to się zwalnia z odpowiedzialności za swój rozwój. A na drodze ludzkiego rozwoju ta świadomość popełnionego złego czynu, świadomość grzechu przed Bogiem jest bardzo ważna. Bez tej świadomości my się nie rozwijamy. Oczywiście świat mówi nas, rozwijamy się zawodowo, zdobywamy wiedzę, umiejętności, wkładamy w to całe, całe życie czasami, żeby być dobrym w jakiejś dziedzinie, to ci ludzie, którzy są dobrzy, wiedzą, że to trzeba poświęcić temu całe życie właściwie. My się tak rozwijamy, to jest pewna forma rozwoju, ale ona może być też źle wykorzystana, bo człowiek może być przy tym narcyzem, egoistą, może niszczyć drugie osoby, może na nich się wynosić, może poniewierać nad drugim człowiekiem, no bo kim ja jestem? Ja jestem właśnie, mam taką wiedzę, jestem tym i tym, mam taką urodę, mam to, mam tamto jeszcze. No i tak narcyzm w człowieku się rozwija. Nawet pani jedna profesor mówiła, że ta choroba jest nie do uleczenia. A religia mówi, że jest do uleczenia na drodze przyjęcia krzyża. Wtedy człowiek się umniejsza, widzi swoje braki, swoje słabości, staje się, poznaje siebie. I to wszystkie, dokonuje się to wszystko właśnie na drodze, gdzie człowiek staje przed Bogiem. Przed Bogiem. To jest bardzo ważny etap. To nie jest wszystko, to jest pewien etap, który doprowadza nas dobrze właśnie do sakramentu pokuty, że my się otwieramy swoje serce, wielbimy Boże miłosierdzie, Właśnie korzystamy z daru przebaczenia. Po co? Nie po to, żeby to skonsumować i być zadowolonym jeszcze bardziej z siebie. Chociaż bardzo ważne, że człowiek siebie docenia, ale na drodze świętości. Jestem wielki przed Bogiem, mam wielkie powołanie. Bóg mnie obdarzył właśnie swoją łaską, chce mnie wynieść do góry. I w każdej mszy świętej mówimy, w górę serca. Pan nas nie dociska jakoś, nie obcina nam skrzydeł. Nie. Ale chce nas pociągnąć do siebie taką swoją drogą, abyśmy na tej drodze dojrzeli, uformowali się na prawdziwie odpowiedzialnych ludzi, oczywiście znających swoje słabości, ale pracujących nad sobą, ludzi o szerszym sercu, o dobroci, o łagodności, wiernych, wytrwałych, właśnie i kroczących taką drogą miłości, ludzi, którzy są radośni, ale w Panu. Bo radość jest tak naprawdę w Chrystusie, w takim sercu oczyszczonym, właśnie gdzie człowiek ma związek z Chrystusem. Wtedy wbrew wszystkiemu ma w swoim sercu radość, ma szczęście, ma pokój. Taką drogą chce Duch Święty nas prowadzić. I po to jest sakrament bierzmowania. Sakrament, byśmy powiedzieli, współpracy z Duchem Świętym. Sakrament, gdzie człowiek się uczy powolutku też rozeznawać, a uczymy się tego całe życie. Bo są różne sytuacje, różne etapy, różne poziomy tego życia, różne zakresy odpowiedzialności. I dobrze, jeśli człowiek powolutku już rozeznaje, na przykład w takiej prostej sytuacji. Idę przez Ostrów, przechodzę przez rynek, idę obok tutaj konkatedry i Duch Święty w moim dobrym sercu puszcza mi swoją kroplę i daje mi sygnał. Wejdź do kościoła, spędź trochę czasu, poświęć Panu Bogu z tych 24 godzin, które Ci dał, właśnie te 15 minut, 10, ile możesz w tym momencie. To jest ta kropla Ducha Świętego. Czy my ją uchwycimy, czy ją rozeznamy, czy też zoporujemy się, pójdziemy dalej, zaprzeczymy temu. Są inne sprawy, są inne zajęcia, jestem rozedrgany, nie mogę sobie z tym poradzić. I wtedy też nie mamy nagrody, bo tak możemy zrobić. Ale jakie są tego rezultaty? Jakie są tego efekty? Muszę rozeznawać. Gdy tak nie zrobiłem, nie poszedłem za tym dotknięciem Ducha Świętego. I gdy tak zrobiłem, wszedłem, poszedłem za tym sygnałem. Co się dzieje we mnie? Co mam w sercu? Jaką nagrodę?
To jest droga rozeznania, na którą Duch Święty nas zaprasza, żebyśmy na nią weszli i żebyśmy się właśnie tej komunikacji z Nim, tego rozpoznawania uczyli. To jest jedna sytuacja, przecież są różne jeszcze inne w relacjach międzyludzkich, w tym, co mówię albo czego nie powinienem powiedzieć, w Eucharystii, dar męstwa. Przecież człowiek jak nie ma odwagi, to sobie nawet, no może nie wszyscy, ale kawę nie odmówi w Wielkim Poście, bo się boi, że będzie miał jakiś dyskomfort. Nawet takiej małej ofiary nie poniesie dla Chrystusa. Więc my chcemy właśnie zadzierżnąć tą przyjaźń z Duchem Świętym. Musimy Go uczynić swoim kierownikiem. Musimy dać Mu przestrzeń w swoim życiu. I to się dzieje za młodu. Właśnie młodzież w tym czasie to jest, byśmy powiedzieli, każdy etap jest ważny, ale to jest najważniejszy etap, żeby następny etap był właściwy, radosny, prosty, rozwojowy. Przeżycie tego czasu. I osoby starsze, które są tutaj też, dadzą też dobre świadectwo, że tak jest. Że się wraca właśnie do tych lat, że się o tym myśli i że się to wszystko nosi w sobie. To nie odparuje w nas. To jest jakaś element naszego życia, który zostanie na wieczność. Dlatego ta nasza modlitwa tutaj do Ducha Świętego, bo to jest wielka modlitwa do Ducha Świętego. W każdej Eucharystii wzywamy Ducha Świętego. Prosimy Go, żeby On zstąpił, żeby On przemienił dary tutaj właśnie na ołtarzu. Żeby to wszystko stało się, ten chleb stał się ciałem Chrystusa, wino Jego krwią. Chociaż substancja na zewnątrz jest taka, ale istota jest przemieniona. Żebyśmy mogli mieć dobre serce otwarte na Chrystusa. Bo On jest naszym szczęściem. On jest naszym celem. On jest naszym przyjacielem. On jest obecny. On jest dla nas właściwie wszystkim w tych wszystkich sprawach, które spotykamy na drodze swojego życia. Niech ta dzisiejsza modlitwa, wielka modlitwa do Ducha Świętego, bo za chwilę będzie właśnie wyznanie, wyrzeczenie się szatana, wyznanie wiary, gdzie nas najbardziej tutaj może interesuje osoba Ducha Świętego, tak, to chrzcielne, właśnie to odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych. Tutaj jest też chrzcielnica, może nie wszystka, nie wszyscy tutaj młodzież, wszystka otrzymała chrzest tutaj w konkatedrze, ale może większość. Wtedy kapłan te same pytania, które ja jako biskup skieruję do wszystkich, zadawał rodzicom, rodzicom chrzestnym. Później będzie modlitwa właśnie biskupa, kapłanów, też wyciągnięcie rąk, wzywanie Ducha Świętego nad młodzieżą. Później będzie namaszczenie olejem krzyżma i wypowiedzenie słów sakramentu. Sama istota, byśmy powiedzieli, sakramentu bierzmowania. To są proste czynności, ale jednocześnie właśnie przez te czynności my wchodzimy w zasięg Ducha Świętego i On uzupełnia jakby nam Chrzest Święty swoimi darami, daje taką pieczęć mocną. Bądźmy przyjaciółmi właśnie Ducha Świętego. Stańmy się Jego współpracownikami na drodze swojego życia. Abyśmy się uświęcali, aby nasze życie było naprawdę świetlane, dobre, pomimo różnego rodzaju szczelin, leczone przez łaskę uświęcającą w sakramencie pokuty, karmione w Eucharystii, bo chociażbyśmy nie wiadomo ile chleba jedli, to życie nasze z dnia na dzień się kurczy. Dlatego potrzebujemy tego chleba z nieba, którym jest Jezus Chrystus w sakramencie Eucharystii. Amen.